Ciągle się kłócimy, ciągle jest coś między nami nie tak, ja chcę pomocy, a mój partner czy partnerka nie chce iść na terapię. Jak namówić partnera na terapię, czy też jak zaprosić partnerkę do pójścia razem i pracy nad relacją? O tym będzie w dzisiejszym nagraniu. Bardzo ważny i bardzo trudny temat. W wielu związkach jedna strona może chcieć podjąć dany krok, ale bardzo często spotyka się z oporem drugiej osoby. I w tym odcinku przyjrzymy się, jak rozmawiać z partnerem czy partnerką o terapii, jak radzić sobie z obawami i jakie kroki podjąć, żeby zwiększyć szanse na wspólne podjęcie się terapii dla par. Zapraszam Was do obejrzenia tego materiału, który dla Was przygotowałam i zobaczmy, co można z tym tematem właśnie zrobić. Dlaczego w ogóle ktoś nie chce na tą terapię pójść? Zacznijmy od tego, że jedną z głównych obaw jest lęk przed możliwością, że terapia par może prowadzić do odsłonięcia trudnych problemów w związku, za które dana osoba będzie obwiniona. Czyli najczęściej mamy taki klimat, w którym dwie osoby od jakiegoś czasu już się kłócą i tak się przerzucają winą i obawiają się tego, że właśnie terapeuta nie będzie obiektywny i to, co tam się zadzieje, to jakby będzie ciąg dalszy trudów, z którymi zmagamy się właśnie w domu. Ludzie boją się tego, że dojdzie do konfliktów podczas sesji, że będzie konfrontacja z partnerem na temat jakby trudnych spraw, a terapeuta jakby nad tym nie zapanuje i właściwie nic to nie da, niczym to nie pomoże. Więc od razu też chcę powiedzieć, że właśnie terapia jest po to, żeby i terapeuta tam jest po to, żeby zatrzymywać konflikty i nie doprowadzać do tych konfliktów w taki sposób, jak mają miejsce w domu, tylko żeby one miały zupełnie inny wymiar. Oczywiście, kiedy to się zadziewa, prawda, że pary bardzo różnie w gabinecie się zachowują, czasem zachowują się w taki sam sposób jak w domu, ale czasem jednak ta obecność trzeciej osoby sprawia, że gdzieś tam wyhamowujemy różne zachowania. Natomiast można się wtedy spotkać z takim komentarzem terapeuty, czy to jest właśnie podobnie, czy Państwo się kłócą tutaj tak jak w domu, jakby czy chcą trochę innego sposobu rozmawiania się nauczyć. I jakby mamy różne takie sposoby, żeby zatrzymywać te osoby w takich eskalujących jakby momentach, prawda? Kolejną rzeczą, której ludzie się obawiają, jest po prostu strach przed tym, że terapeuta może faworyzować jednego z partnerów i wykluczać jakby tego drugiego, czy dawać takie poczucie niesprawiedliwości. Takim argumentem, zwłaszcza jeśli ktoś ma jakieś silne opory przed, nie wiem, pójściem do terapeuty danej płci, albo że ten jeden terapeuta po prostu będzie nieobiektywny, to też chcę powiedzieć, że na terapię można się wybrać, która jest prowadzona przez dwóch terapeutów, co trochę zmniejsza to ryzyko, którego ludzie się obawiają. Oczywiście w terapii par terapeuci są szkoleni do tego, żeby być obiektywnym i żeby nie zajmować żadnego ze stanowisk. I raczej to się nie zdarza, jeśli się zdarza, to jest superwizowane, omawiane i jakby no, opiekujemy też to na spotkaniach. Natomiast do takich sytuacji nie powinno dochodzić, ale jeśli ten lęk jest taki bardzo duży, no to można się dodatkowo zabezpieczyć tym, że są dwie osoby po drugiej stronie, więc to też troszeczkę jakoś inną perspektywę robi i osób, które mają ten poziom lęku związany właśnie z tym, jest to jedna z takich opcji. Kolejna i bardzo taka trudna rzecz, o której zwykle w parze się potem nie rozmawia, <clears throat> to jest taka obawa przed odkryciem trudnych rzeczy, że będę musiała mówić, że będę musiała się dzielić tym, co jest trudne, a że to jest bolesne, a nie chcę, a że ten partner mnie jakoś z tym nie przyjmie. I jakby to jest jeden z głównych czynników, dla których ludzie jakby w ogóle nawet o tej terapii nie chcą myśleć, boją się odsłonięcia swoich zranień, zajmowania się przeszłością. Jest tam mnóstwo przekonań, mnóstwo różnych lęków, które są z tym związane, nie mają takiego doświadczenia, jakby też no, chronimy się przez to, jakby, żeby nie dotykać też swoich emocji, więc to też mogą być takie naturalne mechanizmy po prostu obronne. Możemy się obawiać, że nie będzie po prostu postępu, że terapia nie będzie skuteczna i nie doprowadzi do pozytywnych zmian, no ale jeśli jej nie spróbujemy, to jakby nie będziemy wiedzieć. I sobie wychodzę z założenia jednak, że w domu kłócimy się za każdym razem tak samo i nic się nie zmienia i dzieje się to od miesięcy, a może nawet od lat. Więc jeśli próbujemy ciągle tego samego i ciągle jesteśmy w tym samym miejscu, to znaczy, że działania, które na ten moment podejmujemy, po prostu nie działają. No i jakby mamy szansę spróbować czegoś innego, co być może nam pomoże, oczywiście może nie, też tak może być, prawda? Ale jakby zmieniamy jakieś działania i jeśli chcemy poczuć sprawczość, to jakby możemy się tam wybrać. I ten argument trafia do osób, które autentycznie jakby mają taki opór i taki lęk. Natomiast często ten argument jest wykorzystywany trochę jako taka maska do lęku w ogóle przed takim odsłanianiem siebie, prawda? Przed ujawnianiem prywatnych jakoś informacji związanych nie tylko ze związkiem, ale też z własną osobą, obawa, że jakoś to może być wykorzystywane w zły sposób. No, to są takie rzeczy, które najczęściej gdzieś tam mają miejsce i osoby, które nie są nauczone dzielenia się, sięgania po wsparcie, sięgania po pomoc, proszenia o tą pomoc, że jest to jakoś związane ze wstydem, z poczuciem, że coś przegraliśmy, że nam się nie udało, z poczuciem porażki, że to są też takie rzeczy, które gdzieś siedzą pod spodem, którymi ludzie się nie zajmują, chcą iść na terapię, tylko kontynuują przerzucanie się jakby winą, czyli że no, słuszne jest to, żeby po wsparcie sięgnąć, a ty uważasz, że to nie jest słuszne i jakby na tym się zatrzymujemy i ewentualnie się obrażamy, kto jest, nie wiem, mądrzejszy, a kto głupszy, że takie ma jakby postawy, a nie rozmawiamy o tym, co jest pod spodem, co jest głębiej. Możemy się obawiać też, że druga osoba nie będzie wspierała tego procesu terapeutycznego, nie będzie chciała uczestniczyć w terapii.
I nie będzie jakby, no nie wiem, będzie bojkotować, będzie kłamać, będzie przekonywać terapeutę na swoją stronę. Pamiętajmy też, że terapeuta ma narzędzia do tego. Jakby po to są też te dwie osoby w gabinecie, żeby mieć jakby taki całościowy obraz tego, co się dzieje. I pamiętajmy, że terapeuta traktuje związek jako całość, a nie indywidualne dwie osoby. Oczywiście na nie indywidualnie patrzy, ale to, co razem gdzieś tam tworzy i w terapii par jakby no, nie szukamy winnego. Natomiast rzeczywiście zdarzają się sytuacje, w których ktoś tylko deklaruje motywację do pracy, a nie ma autentycznej motywacji. W związku z tym też terapeuta może taką pracę po prostu zakończyć, więc lepiej ją zakończyć niż jakoś utrzymywać, a też druga osoba w terapii, czyli ten partner, jest po to, żeby powiedzieć, no właśnie, że to jest nieprawda, co druga osoba mówi, prawda, że jakby my mamy inne spostrzeganie, inny sposób myślenia, no i jak zaczniemy to ujawniać, to co my nazywamy kłamstwem, czy bojkotowaniem, to co dzieje się w tle, to czego terapeuta nie widzi, no to terapeuta zaczyna mieć jakby szerszy obraz, więc zawsze też jesteś tam po to, żeby to na tą terapię wnieść i tą informację terapeucie przekazać. Część osób obawia się też tego, że jak już tam pójdziemy, to my się naprawdę nie dogadamy i rozpadnie nam się związek, że nie wiem, usłyszę na terapii, że to ja jestem do niczego, że masz się ze mną rozwieść, że właśnie będziemy się jeszcze bardziej kłócić, że ty zobaczysz coś na tej terapii, odkryjesz, nawet nie wiem, co odkryjesz, ale że ja cię jakoś utracę. To jest ciekawe, prawda, że na terapię w sumie idziemy po to też, żeby zbudować tą więź, poprawić jakąś relację z takim motywem, ale tak bardzo boimy się tej utraty, mimo że już ją tracimy, bo się ranimy, bo nie wiem, w nieodpowiedni sposób do siebie mówimy, bo się nie szanujemy, bo jakoś pogardliwy sposób się traktujemy i tak dalej, i ciągle się kłócimy. A pod spodem właśnie jest taka ważna myśl, której też często nie ujawniamy przed sobą, prawda? Więc to jest też taka ważna rzecz. I to, czego ludzie nie mówią, a jest głęboko, głęboko pod spodem i jest często przyczyną bazową, jest strach przed trudnymi uczuciami, tego, że będę, nie wiem, rozdrapywał, będę się źle czuł, mój stan, samopoczucie się jakoś pogorszy, że terapia będzie prowadzić do konfrontacji z trudnymi emocjami, żalem, zranieniem. No i że to jest po prostu bardzo trudne. Część osób w ogóle mówi, ja mogę iść, ale żebyśmy nie wracali do przeszłości, tylko od razu się zajęli tym, jak ma być teraz. No to też jest bardzo ważna informacja, że ktoś chce tak grubą krechą oddzielić jakby tą przeszłość, ale nie da się przejść do codzienności, mając taki bagaż, worek, prawda, jakichś różnych emocji, których nie rozpakowujemy. No i terapia czy terapeuta też jest po to, żeby dbać o to, aby jak najkrócej w tej przeszłości być i żeby te zranienia, żale domknąć. I trochę mnie nie dziwi, że ludzie obawiają się, że to będzie wracało, no bo takie mamy też doświadczenia w relacjach, w związkach, w kłótniach, prawda, że niby już czujemy, że się dogadaliśmy, a to ciągle gdzieś tam wraca, więc czasem taka osoba, która nie może się pogodzić ze swoim żalem, też dostanie informację zwrotną, czasem zostanie odesłana czy zaproszona na terapię indywidualną do innej osoby, żeby w ogóle móc pracować nad terapią, żeby sobie z tym żalem poradzić. Też są takie sytuacje, kiedy w terapii widzimy, że no jakby pracujemy, jest jakoś konstruktywnie, że nawet druga osoba zmienia coś, no ale ktoś się zatrzymał w tym punkcie przeszłości, jakby my w terapii w parze nie możemy iść dalej, ale indywidualnie już jakby tak. I dopiero wtedy można do tej terapii par wrócić. Więc jakby tych rozwiązań i sytuacji jest bardzo, bardzo dużo. No i jakby to, że my jesteśmy wyćwiczeni w wypominaniu sobie przeszłości, no to rozumiem, że możemy się też tego obawiać, ale na terapii pilnujemy tego, żeby zamiast o żalu mówić o swoich potrzebach, też czego ja potrzebuję dzisiaj w związku z tym od Ciebie, czego potrzebuję do domknięcia tego, co tam było, prawda? I trochę przeformułowanie tego z przeszłości na tu i teraz. Więc to jest jakby kolejna rzecz. Więc warto też podkreślić, że przecież terapeuci par są wykwalifikowani do pracy z tymi różnymi objawami. Staramy się otworzyć tą taką bezpieczną przestrzeń, wspierającą przestrzeń dla obu partnerów, aby można było pracować nad poprawą związku. No i co możemy zrobić, czyli jakie kroki możemy podjąć? Czyli przede wszystkim jakby samo to, że ktoś już dotarł na to spotkanie, dla mnie przynajmniej jest taką informacją, że jakieś tam ziareneczko maleńkie motywacji musi gdzieś tam być i pierwsze spotkania poświęcamy na to, żeby w ogóle to wydobyć, prawda? Żeby jakby pozyskać tą osobę też do pracy i nie zmarnować tego potencjału, który tam jest. Nie zawsze to się udaje, ale w wielu sytuacjach bardzo często udaje się. Jeśli jedna osoba w związku nie chce iść na terapię, no oczywiście to jest frustrujące dla partnera, który no przecież chce, stara się. No i jakby co można też zrobić, żeby w ogóle tam dotrzeć i ten potencjał można by było wyciągnąć. Przede wszystkim pamiętaj, żeby zrozumieć w ogóle tą obawę. Zamiast presji i naciskania, żeby spróbować dowiedzieć się, dlaczego druga osoba nie chce na tą terapię pójść, jaki jest ten prawdziwy powód, nie? Czyli jak nam podaje, to możemy zapytać, ok, ale jaki jest ten taki głęboki, prawdziwy powód, czy obawia się oceny, czy ma negatywne doświadczenia jakieś z przeszłości w terapii, czy w ogóle nie wierzy w terapeutów i w skuteczność, dlaczego, z czym to jest związane. Jakby zrozumieć ten opór, a z oporem pracuje się w taki sposób, czyli czego nie robimy. Nie przekonujemy, A z oporem pracuje się w taki sposób, że rozumie się emocje, tak? Czyli takie stosujemy podejście bardzo empatyczne i rozumienie emocji tego, co ktoś przeżywa. Więc jeśli cokolwiek chcesz, jeśli miałabym Ci dać jakąś jedną radę, co można w tej sytuacji zrobić, to jest zadbanie o emocje, zrozumienie emocji bez nacisku. Rozmowy bez nacisku, podejmij taką spokojną rozmowę, żeby wyrażać swoje potrzeby, swoje uczucia, bez obwiniania, czy można powiedzieć coś w stylu na przykład zależy mi na naszej relacji i wierzę, że ta terapia mogłaby nam pomóc lepiej zrozumieć i poradzić sobie z różnymi problemami, co ty na to, czy byłbyś gotów, czy gotowa spróbować. Mogę też dzielić się wiedzą, na przykład czasem ludzie obawiają się terapii, ponieważ nie wiedzą, czego tam się mogą spodziewać. Możesz podzielić się informacjami na temat tego, jak wygląda terapia, jaki jest przebieg, możesz się podzielić filmikami, które są u mnie na kanale stworzone na temat, cała playlista na temat terapii, jak ona wygląda, jak wygląda pierwsza wizyta, jak wyglądają konsultacje, jakie są czerwone flagi, jak wybrać tego terapeutę, jakie są mity na temat terapii, po czym poznać, że jakoś pomaga, jakie jest też pierwsze takie na pierwszych konsultacjach, jakich pytań możemy się spodziewać, co się będzie działo, to wszystko omówiłam właśnie z taką intencją też dla osób, które zastanawiają się nad terapią, więc jeśli chcesz mieć te wszystkie informacje w jednym miejscu, to zajrzyj do e-booka Przewodnik po terapii, tam w opisie znajdziesz link do niego i wszystkie materiały, o których wspomniałam i wiele, wiele więcej znajdziesz właśnie w tym materiale. Możesz też przedstawić alternatywy, tak? Czyli terapia twarzą w twarz, jeśli jest taka zniechęcająca, może ktoś bardziej jest gotowy podjąć terapię online, albo grupy wsparcia, albo jakiegoś, nie wiem, warsztatu, zacząć od warsztatu, od jakiegoś kursu, więc od czytania książki w ogóle, prawda, czyli od takich w ogóle jakichś takich pierwszych rzeczy, które oczywiście dla osoby, która gdzieś tam chce, nie wiem, tej konkretnej pracy może być niewystarczające, ale jakoś zobaczenia, że to jest też proces, że ktoś po prostu się zbliża do tego momentu, no i jakoś z akceptacji tego, ale też dbania w tym o siebie. Warto też dzielić się swoimi przykładami z terapii, pokazywania, co nam terapia dała, też inni ludzie czy przyjaciele mogą jakoś powiedzieć, co dla nich jakby w tej terapii było ważne, tak żeby to jakoś urealnić, jakie są tego korzyści. Ale też można zaproponować wspólne spotkanie, takie chociaż jedno, informacyjne, żeby zaproponować jedno spotkanie i zobaczenie, jak wygląda, jak to będzie wyglądało, bez oczekiwań, bez nastawiania się na długi proces, bez jakichś zobowiązań do dalszych sesji, ale żeby pomóc w ogóle zobaczyć, jak to jest i żeby ta osoba poczuła i żeby sprawdziła, czy to jest coś dla niej, czy nie, i żeby mogła zadecydować, prawda, że to też można się na coś takiego umówić, no i też dać czas, aby jeśli ta osoba nie jest gotowa, żeby mogła sobie tą decyzję pomyśleć, a my w tym czasie musimy się też skupić na sobie. Jeśli partner odmawia terapii, to warto się skupić na swoim rozwoju, na pomocy i wsparciu też dla samego siebie czy samej siebie, więc możemy rozpocząć swoją terapię indywidualną, żeby sobie lepiej radzić, czy poszukać jakichś innych form wsparcia.
które nas w tym mogą właśnie wesprzeć. Więc zaproszenie partnera do terapii naprawdę może być wyzwaniem i jest wyzwaniem, ale ta cierpliwość i empatia, otwarta komunikacja mogą pomóc w przezwyciężaniu tego oporu, więc jeśli czujesz się bezradny, czy widzisz właśnie cierpienie też bliskiej osoby, która unika na przykład wsparcia specjalisty, bo to nie tylko musi być terapia dla par, prawda, ale możemy próbować wielokrotnie przekonywać osobę, która na przykład jest w depresji i szuka pomocy, a wszystkie próby jakby się skończyły no fiaskiem po prostu, tak, frustracją, nie wiem, pogłębiały kryzys i czujemy się pogubieni, zrozpaczeni, a mamy przecież najlepsze intencje, nie widząc rezultatów i często w takiej sytuacji my popełniamy ogromnie dużo błędów. Nam się wydaje, że właśnie mamy dobre intencje, ale w trakcie my często bardzo szkodzimy temu procesowi jakby zaproszenia na tą terapię, bo robimy różne rzeczy, przekraczamy granice, wywieramy presję, używamy takich umniejszających komunikatów, nawet niechcący. I to jest też ważne, żeby się tym zajmować. Teraz ja w tym materiale wszystkiego nie omówię, ponieważ wszystko omówiłam w takim ponad dwugodzinnym nagraniu, jak namówić drugą osobę na terapię. Też link znajdziecie w opisie tego filmu, gdzie krok po kroku omawiam przeróżne aspekty, jeszcze o nich wspomnę na koniec, ale między innymi właśnie co zrobić, jeśli już wiele różnych rozmów na temat terapii było podejmowanych i one zakończyły się właściwie niczym, to się nie udało. Co my wtedy możemy zrobić, jak odbudować ten kontakt, tą relację, jak wrócić do tych rozmów, jak zaopiekować to, co się wydarzyło, na takich konkretnych przykładach, dialogach, zdaniach, które tam gdzieś podrzucam, krok po kroku w te różne fazy, bo przecież ja te fazy też tutaj omawiam i rozmawiam z ludźmi, więc zebrałam to dla Was w jednym takim materiale, do którego Was serdecznie zapraszam. Zaproszenie bliskiej osoby na terapię, no to jest bardzo delikatne zadanie, bo nieważne, czy to dotyczy bliskiej osoby, zaproszenie na terapię par, czy na terapię indywidualną, często z sięganiem po pomoc i wsparcie specjalisty, no my czekamy do sytuacji, która będzie po prostu krytyczna i najczęściej jedna osoba jakby nie chce podjąć tego kroku, nie z braku troski, ale z powodu własnych lęków i wątpliwości. Też warto zobaczyć, że właśnie to o to chodzi, że to nie jest brak troski, że to jest wymierzone w nas, że przeciwko nam, tylko że to jest z powodu jakichś jej czy jego przekonań, lęków czy wątpliwości. I próba jakby przekonania się wzajemnych tych oskarżeń wzbudza poczucie winy i jakby jeszcze większy dystans, jeszcze większą niechęć, bo ta osoba walczy o to, żeby osiągnięcie po wsparcie, ostatecznie jakby czuje się zniechęcona, no ale właśnie jest sposób też, żeby to zmienić, żeby nauczyć się innych rozmów. No i właśnie dlatego stworzyłam materiał, który może pomóc zrozumieć, jak przeprowadzić tę trudną rozmowę w sposób, który nie tylko zachęci bliską osobę do rozważenia terapii, ale także Umocni Waszą relację, żeby dowiedzieć się, jak unikać pułapek komunikacyjnych, nie wchodzić w rolę terapeuty, zaniedbując siebie, bo to jest częsta też praktyka. I tam pokazuję Ci, jak rozmawiać, aby zwiększać gotowość drugiej osoby do podjęcia decyzji w temacie sięgania po wsparcie, niezależnie od ostatecznego efektu. W ten sposób jakby te rozmowy mogą też przybliżyć Wam budowanie takich silnych fundamentów dobrej relacji opartej na szacunku, a nie tylko na nacisku i namawianiu, jakby akceptacji też swoich różnych granic i tak dalej, i tak dalej, też żeby zrezygnować jakby ze swojej roli terapeuty i nie tracić tej energii, tylko przekierować ją na siebie. W tym materiale znajdziesz też listę zdań, których nie mówić, nauczysz się, jak unikać sformułowań, które mogą wywoływać opór drugiej osoby i unikać jakby tych najczęstszych błędów komunikacyjnych, żeby utrzymać tą rozmowę w pozytywnym tonie. No niestety zdarza nam się, że jednak te zdania <laughs> padają, no i co wtedy jakby zrobić, jak już mleko się wylało, więc też w materiale opowiadam o tym, co zrobić, jeśli już dane słowa padły, jak naprawić sytuację, jak odbudować zaufanie, jeśli powiedzieliśmy coś, co mogło zranić czy zdenerwować drugą osobę, żeby nauczyć się skutecznie przepraszać, wyjaśniać też swoje intencje i jakby pomóc w łagodzeniu tych też napięć tej drugiej osobie. No i przede wszystkim jak zapraszać, czyli jak konkretnie mówić w taki delikatny, wspierający sposób, jak przeprowadzać rozmowę, czyli też znajdziecie techniki komunikacji, żeby wyrazić i swoje obawy, swoje potrzeby i scenariusze przykładowej rozmowy, dwa scenariusze z krótkim omówieniem, które możecie też sobie wykorzystać, jakoś przełożyć na swoje tutaj rozmowy, żeby przeanalizować i też zminimalizować stres z tym związany, zobaczyć, jakby to mogło wyglądać i jaki jest taki charakterystyczny przebieg, bo one nie są też idealne. Zrozumieć też, dlaczego ktoś odmawia. Dzisiaj w tym materiale trochę to omówiłam. Tam jeszcze znajdziesz dodatkowych kilka innych powodów i dzięki temu, zyskując wgląd w emocje siebie, drugiej osoby, lepiej jakby reagować i prowadzić ten dialog. Bardzo ważną rzecz, którą tam poruszam, to jest ultimatum, czyli czy taki ultimatum, że jak pójdziesz to, a jak nie pójdziesz to, to jakby zobaczycie też taką analizę moją tego podejścia, kiedy ten ultimatum może być skuteczne, a kiedy lepiej go nie używać i użyć alternatywnego podejścia, bo może to po prostu zaszkodzić i jakby spowodować no, jakby jeszcze pogorszenie tej relacji. I jakby też omawianie jakby wielu rozmów, też omawiam w tym materiale te aspekty, w których ludzie najbardziej utykają, czyli Wiele rozmów, zanim dojdzie do terapii, się pojawia, prawda? Jakby omawianie, jak omawiać ten opór, przykłady zdań, które często my słyszymy od drugiej osoby, jak je zrozumieć, co za tym stoi, czyli jak taką rozmowę prowadzić, no aby ten opór też stopniowo zmniejszać, no bo to nie jest jedno czy trzy zdania, które my wypowiemy i magicznie tą osobę na tą terapię zaprosimy. No to tak jakby nie działa, bo musielibyśmy, nie wiem, nawet jakichś technik manipulacji po prostu użyć, czy szantażu. No a nie o to nam chodzi, tylko chodzi o szacunek wzajemny. I zadbałam też o to w tym materiale, żebyś Ty zadbał, czy zadbała o siebie, o techniki, które mogą Tobie pomóc obniżyć napięcie w rozmowie, bo wiadomo, że jeśli Ty masz przekonanie, że to jest słuszne i teraz jesteś w roli trochę osoby wspierającej tej, która na tę terapię nie chce pójść, to potrzebujesz też skutecznych technik do tego, żeby sobie pomóc w napięciu, żeby te rozmowy miały tutaj większą efektywność i sens. Ale bardzo ważny element, którego nie można pominąć w takiej sytuacji, to jest moment, gdzie i kiedy odpuścić i lepiej zadbać o siebie, bo czasem nie warto rozmawiać za wszelką cenę, czasem, jakby nawet nie czasem, przychodzi po prostu moment, w którym warto po prostu zakończyć to zapraszanie czy namawianie i też dostaniesz tam ode mnie wskazówki, kiedy odpuścić i jak wtedy o siebie zadbać, żeby właśnie nie wejść w rolę terapeuty. I jeszcze jedna ważna rzecz, czyli utknięcie jakby w komunikacji, czyli jak postępować, kiedy druga osoba kompletnie jakby przestaje rozmawiać o terapii albo unika tematu, czyli nie wiem, doszło do sytuacji, w której jedna osoba mówi, no to chodźmy na terapię i temat umarł, albo chodźmy na terapię, to ty umów, a druga osoba totalnie nic nie robi. I to są te takie utknięcia w terapii, no jakby, no i co, ja mam się znowu prosić, czy znowu rozmawiać, czy wypominać, czy co ja mam właściwie zrobić. No i podaję tam różne sposoby, jak sobie z takimi blokadami radzić, jak rozmawiać, jak ponownie otworzyć dialog. Więc jeśli taki praktyczny przewodnik jest Ci potrzebny, bo chcesz zaprosić drugą osobę do terapii, do sięgnięcia po wsparcie, to zapraszam Cię do ponad dwugodzinnego nagrania właśnie w tym temacie. Link znajdziesz w opisie tego filmu. Także podsumowując, zaproszenie drugiej osoby na terapię par jest wyzwaniem. I najważniejszą rzecz, którą mamy do zrobienia, to jest zobaczenie, że taka osoba może nie chcieć pójść na terapię nie dlatego, że to jest przeciwko nam, ale z troski o jakąś ważną rzecz dla siebie, której nie ujawnia i na niej się skoncentrujmy na samym początku. I przypomnę, że z oporem pracujemy w taki sposób, że wycofujemy presję, naciski, tłumaczenie, przekonywanie, a zajmujemy się właśnie emocjami i rozumieniem emocji, które druga osoba ma, tak żeby ta osoba mogła poczuć się jak najbardziej przyjęta. Więc za to trzymam kciuki, bo to jest naprawdę trudna, trudna robota. Jeszcze jak nie mamy narzędzi czy wskazówek, to rzeczywiście możemy nie wiedzieć, jak te emocje tutaj przyjmować. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej, i poznać szczegóły, wskazówki, to zapraszam do pełnego, płatnego nagrania, w którym dzielę się tymi konkretnymi metodami, jak radzić sobie właśnie z oporem przed terapią, jak naprawiać sytuację, kiedy już trudne słowa padły, jak rozpocząć rozmowę trochę z czystą kartą. I jestem ciekawa, czy Wy sobie poradziliście w takich sytuacjach, kiedy druga osoba tej terapii nie chciała, jak sobie poradziliście, czy co zadziałało, co było takim czynnikiem, że ta osoba jakby zdecydowała się na tą terapię pójść. Bardzo jestem ciekawa, ale też jestem ciekawa, jaki opór napotykacie, czyli co druga osoba mówi, dlaczego ona na tą terapię pójść nie chce. Dajcie znać, może to będzie inspiracją też do nagrania jakiegoś dodatkowego materiału w tym temacie. No i na dzisiaj dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli macie jakieś pytania, chcecie się podzielić doświadczeniami, to zostawcie komentarz i zapraszam do subskrybowania kanału, aby być na bieżąco z nowymi tematami na temat relacji, terapii i psychologii. Także do zobaczenia w kolejnym materiale.